Benz, Benz, session Tiger. Ogólnie chcę wam dać info, że już jutro będę miał już sprawny aparat w telefonie, bo wystarczy wymienić. Znajoma jaka się zajmuje tym, zna się. A jak chcecie, to mogę robić pozy audio, głosowo. No ale to nie jest to samo jak wideo, na pewno. Dlatego tak mówię, no sorry, sorry za to. Możecie sobie zamawiać. Dalsze yy, pozdro, życzenia i inne rzeczy, tylko tak mówię, no. Już jutro będę mógł startować wideo dla was, pozdrowienie, które zamówiliście. No bo tak mówię, no to nie ode mnie zależności tego typu. Musiałem to po prostu ogarnąć. Udało się. Tam tylko jest wymiana części w telefonie. Dobrze, że akurat się nic nie, takiego poważnego nie stało. Po prostu mi się przegrzał telefon. No, no co zrobić? Jak się yy, ma jakieś rzeczy na telefonie i często się używa, a dwa po prostu niektóre telefony się przegrzewają. Dlatego coś siadło, no ale akurat aparat cyfrowy mi siadł, dlatego musiałem tego zrobić. Tam kolega, bo może chodzi o to, że to jest akurat kolega miał właśnie, ma dojścia i zna się, bo przy tym pracuje, przy wymianie naprawa tego. Ja jestem coś z innego moc, mocny niż z telefonu. Dlatego tak mówię, no dałem wam informację, że żebyście nie martwili o to. O tak się stało, to nie moja e, wina, no to jest sprzęt, elektryka. Dlatego tak mówię. Trochę głupio wyszło, głupio się czuję, bo tu zamawiacie, a nie dostajecie. Nie chcę was oszukiwać ani nic. Tak się stało i po prostu inaczej nie mogę zrobić. Mogę tylko wam robić pozdrowienie audio, dźwiękowe. Ale to już nie jest to samo, jakbyście mnie widzieli na żywo.
Dlatego tak mówię, no sorry, sorry tego. Jutro będę startował. Jutro z zaległymi pozdrowieniami i te, które zamawiacie cały czas. I to chyba wszystko. Taka mała informacja dla was. Tak jak mówiłem, będę coś wiedział, dam wam znak co i jak. I daję wam znak, żebyście nie martwili, żebyście nie myśleli, że ja was oszukuję czy coś. Dlatego tak mówię, no sorry, sorry, jeszcze raz sorry tych ludzi, którzy już zamówili, a jeszcze nie zostali. No co zrobić? Ja mogę się e, zlitować i robić wam audio dźwiękowo. No ale mimo tego, no to lepiej chyba wideo byście chcieli na pewno. Dlatego tak mówię, no musicie się do jutra wstrzymać, jutro zacznę startować, ogarniać to wszystko. No wiem, wiem, mam trochę za dużo tych, tych rzeczy do zrobienia, ogarnięcia. Kwestia ogarnięcia wszystkiego. No dobra, kończę wam informację na temat. Trzymajcie się, miłej niedzieli wam życzę. Nie wiem, jak u was pogoda. Właśnie, bo jest taka pogoda w kratkę. Parno jest. Tutaj Jakub się pyta, możesz cały czas zamawiać pozdrowienia tego, ja tego nie zawiesiłem. Możecie każdej chwili zamawiać sobie. Tak mówię, no jutro będę startował wam zaległymi pozdrowieniami, no i nowymi, które zamawiacie. Tylko wystarczy napisać to na pri. I tam wam dam wskazówki, co macie zrobić. No ogólnie tutaj pozdrawiam, bo dostałem coś takiego. Pozdrawiam Emila Kraszkę. Pozdrawiam, pozdrawiam. O Jezu, tu ktoś pitoli. Ile piwek już dzisiaj wypiłeś? <laughs> Co kurde, to trzeba być idiotą, żeby tak się pytać bezczelnie, <laughs> ale już. Po pierwsze się nie pije alkoholu. Po drugie, po co mam pić? Ja mam inne sprawy na głowę niż jak niektórzy wolą pić, mieć to życie w dupie. A ja nie.
No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, możecie cały czas zamawiać, pisać na pri. I jeszcze raz sorry za to, co się stało, bo to nie ode mnie było zależności tego. Tak się stało. Nic nie mogłem zrobić w ogóle. Dlatego chciałem wam dać info, żebyście wiedzieli, nie martwili się, bo to zaraz będziecie znowu tam pisać komentarze, że ja was oszukałem. Inne rzeczy. Wolę wam przekazać informacje, niż później wysłuchiwać w wasze e, komentarzach, wasze e, jakieś, nie wiem, gadanie o nas czy coś. Dlatego tak mówię, no nie chcę tutaj was oszukiwać, chcę być z wami fair. Jak wy jesteście fair do nas, to my, ja też. Dlatego chciałem wam info puścić, żebyście się nie martwili. No dobra, kończę, bo muszę coś jeszcze pogarnąć tego. Trzymajcie się i no co możecie zamawiać sobie. Tak tylko mówię. Jutro będę startował ze wszystkim. Pozdrawiam, trzyma się, trzymajcie się w ogóle i pozdrawiam wszystkich. Benz.